No i witamy w dwudziestym czwartym odcineczku naszej drogi do trzystu jeden A P z tej strony Outclass, a ja życzę wam miłego oglądania. Dobra, na początku co musimy zrobić, no to oczywiście disable ten mod, no bo nie wiem, fajnie to wygląda, ale czekajcie, to był alter. Dobra, mamy to. Pamiętajcie, że możecie sobie fajnie poustawiać w takim U I-u yy, skróty klawiszowe, no i to wam po pomaga bardzo. O, Bertari tam na górze, co on tam kurde robi? No nic. Yy, więc tak, na początku od czego zaczniemy w tym tygodniu, to udało nam się w ostatnim odcinku zrobić... Jak nie mogę, nie mogę tego zantagować? Udało nam się zrobić labreskę, w końcu mamy trzy pis, no i teraz będzie pora na buty. Ale zanim przejdziemy do butów, będziemy musieli się zająć takimi rzeczami jak Jetina. Dlaczego Jetina? Bo Jetina doda nam dodatkowych y, trzech A P, gdyż na P N ten przedmiot daje dwadzieścia. No i tu, tu trzy, i tu trzy, i tu sześć, czyli będziemy mieli dwieście dziewięćdziesiąt dwa A P. Bardzo dobry wynik, co pozwoli nam pójść już na, co pozwoli nam pójść już, wybierać się powoli na Gefiny. I wydaje mi się, że na Gefinach posiedzimy trochę dłużej. No ale nie wiem teraz co zrobić, bo udało nam się zdobyć Ember. Stop, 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 Ember. Mamy czterdzieści siedem Emberów, Frost. No i zakupiliśmy, no bo kosztowało to tylko bańkę trzysta. Więc to nie był jakiś tam drogi, drogi wyczyn. Więc mówię, no dobra, mam pieniądze, to szybko, żeby to zamknąć. I tak o właśnie jest. Kolejny item odhaczony w naszej drodze. Jeszcze musimy to zrobić, jeszcze resztę popodbijać. To musimy zrobić. No dobra. Co my będziemy mieć po trochę krótkiej przerwie? Okej, kadry ruin, krony, krony. Seraf, świetnie, świetnie. To mi się nie podoba. O, Leiten może być. Centaur średnio. No. No i tutaj daje coś duo. Albo i nie. No dobra, ej, chyba zarobiliśmy trochę, nie? Czy nie? No dobra, dawno czegoś głupiego nie robiłem. Dobra, zobaczymy. Wracamy czy nie wracamy do grania? Dobra, tamtego nie było jak coś. Tamtego jak coś nie było. No nie wiem. Skip czy nie skip? Kurczaczki, dlaczego tak? Jestem trzy bańki do przodu. No, witam wszystkich serdecznie po kilku dniach. Tamto co nagrywałem, nagrywałem, kurde, nie pamiętam kiedy. Nie wiem, ten marzec dla mnie był taki, no skupiłem się na tym drugim graniu, ale też nie mogę was zostawiać, tak? Najpierw narobiłem wam tutaj yy, Nadziei, że będzie jakiś yy, kontencik z P D O, a później co, w marcu przestaję grać? No tak być nie może. Znaczy, no nie to, że przestaję grać, tylko sam cały czas coś robiłem, nie? Jaja, no bo wchodzę, tak, były streamki, na streamkach tam kilka rzeczy porobiłem, no w tym momencie zaczynamy farmić po... A co to jest? Wracając do tematu, no to yy, wróciliśmy po tamtej krótkiej przerwie, tak, no i teraz będziemy chyba yy, atakować Vela, ale co się okazuje? Dodali młotek, no i teraz jest pytanie, ten młotek jest warty trzydzieści B, ale jeżeli popatrzymy, i to jest dla mnie, wow, co właśnie, właśnie, dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym, że ten młotek, że stworzyli takie coś młotek, to, to akcesory, no to jest, to, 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 to jest game changer, nie? No. Akcesorki spalić ci nie może, akcesorki nie może ci yy, spuścić w dół z poziomem. Ciekawe, ciekawe. Yy, tak więc piszcie śmiało, co myślicie. O, tak jak widzicie, udało się zdobyć Dead Bazyla. Nie wiem, czy wam pokazywałem to, ale zapewne coś zobaczycie. Zapomniałem go wystawić, miałem czterysta K K, czterysta milionów, no to jak widzicie teraz mamy cyk, dwa siedemset, jest ok, bardzo ok. <laughs> Po powrocie nawet ciekawie to wygląda. I teraz się zastanawiam, co z tym młotkiem? Czy powinniśmy trzymać ten młotek, czy powinienem zabrać się za inne rzeczy, takie jak Jetina, yy, takie jak Jetina, yy, upgrade do Vela, czy no nie wiem, kurde, nie wiem. Ej, dla... ja tu mam jeden B prawie osiemset milionów. Zapomniałem o tym. Trochę pomiksowałem, nie wiem, nie pamiętam. Yy, dobra, nie mogę. Nie pamiętam, ile to było hajsu, może ponad pięć K, trzy K. Użyłem trochę tej asorbów, no i jak widzicie, yy, mam taką wróżkę, no już okej mi się wydaje. Yy, Continuous Cheer, yy, Continuous Cheer, Continuous Scare, czwórka, spoko, szesnaście itemów już może aktywować. Feather Stepsy czwórka, okej, Fair Steer, yy, zero Explosu, podoba mi się, podoba mi się, nie wiem, czy kiedykolwiek na razie będziemy, znaczy kiedykolwiek, kiedy, kiedyś na pewno będziemy, nie? Skoro to będzie nasz endgame'owa, skoro, skoro to będzie nasza endgame'owa rzecz, to kiedyś będziemy musieli to ruszyć, ale chyba teraz nie będziemy tego dotykać, bo no nie ma najmniejszego sensu. No i teraz bardzo ważne pytanie, co wy byście zrobili? Czy wy sprzedalibyście ten młotek i po prostu te pieniądze zainwestowali w coś, w co y, mi się przyda na tą chwilę, czy po prostu trzymać ten młotek na kiedyś, kiedyś tam i zobaczymy co, zobaczymy, co uda nam się z tym zrobić. Piszcie w komentarzach, a ja, y, no ja dalej grinduję, no. Ile mam tam hajsu? I czy ja mógłbym coś zrobić? Może tą Jetinę jedną byśmy dali radę zrobić?
The market price here is quite different from others, isn't it?
Wiecie co? Spróbujemy, spróbujemy z tą Jetiną, no. No dobra, i teraz czy możemy to zrobić?
I zrobiliśmy teta. No i to mamy, to mamy, to mamy. Potrzebujemy tysiąc sześćset tego. Żeby kupić tysiąc sześćset tego, za ile to się kupuje? Na chwilę obecną możemy kupić dziewięćset pięć. Potrzebowalibyśmy znowu zarobić trochę. Potrzebowalibyśmy znowu zarobić, żeby móc... Yy, jedenaście tysięcy nas zostało. No dobra, no ale jedyne, czym musimy się martwić, to teraz silverem. No i tu właśnie wchodzi to największe pytanie. Czy powinienem, czy powinienem właśnie użyć tego młotka, żeby go sprzedać? Właśnie zobaczmy na rynku, jak wygląda, jak wygląda rynek z młotkami. Kurde, jest dwa tysiące siedemset. Nie, no za dużo. tysiąc czterysta ludzi chce to sprzedać. Może ja bym po prostu... Jak to poleciało, patrzcie na to. To kosztowało trzydzieści dwa. Teraz poleciało w dół na dwieście siedemdziesiąt, na dwadzieścia siedem i pół. No nie wiem, nie... Wydaje mi się, że powinien, powinienem z tym poczekać na razie. I jak poczekam wystarczająco długo, to sprzedać swój, żeby mieć z tego więcej hajsu. Ewentualnie wystawię, wystawię go. Nie, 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 nie. Poczekam na wasze opinie. Poczekam na to, co wy macie do powiedzenia. Zobaczymy. Zobaczymy, yy, czy w ogóle... Co w ogóle wy o tym sądzicie? Nie wiem.
Calpheon is big, isn't it?
Co ja bym z tym zrobił, to bym poczekał chwilę, niech ceny się unormują, bo to kiedyś będzie musiało zniknąć z tego rynku i próbować to sprzedać. Ewentualnie no cena i tak już jest wystarczająco zadowalająca, bo jakbym to sprzedał, to bym mógł sobie, to bym mógł sobie zrobić wela, podciągnąć urugony na ten P N i po podciągnięciu urugonów, no miałbym trochę więcej. Trochę więcej hajsu na wszystko. No i dobra, tutaj cztery D P. Tutaj cztery D P, tutaj piętnaście, jeżeli zrobilibyśmy to na C dziesięć. No nie wiem. Dobra. Proszę. Proszę, oddaj mi i może zrobimy Tetringa. To? A nie, to dobrze, że zrobiłem. I może zrobimy Tet-Ringa. To by było, to by było O P dla mnie. czterdzieści trzy. Teraz używamy setki. Cyk, dorzucamy do tego trzynaście, bo dlaczego nie? I mamy trzydzieści procent. Proszę, zrób. I będziemy mieć tet. O, idziemy teraz szybko do Czerwówów, przygotuję się na streamka, bo będziemy dzisiaj mieć streamka. O, ogólnie małe ogłoszonko. Ogólnie małe ogłoszonko, streamki z, z wtorku i z czwartku zostały przeniesione na yy, piątek i, i może zostanie ten wtorek, ewentualnie poniedziałek, nie wiem. Ale dam wam znać pod koniec materiału, yy, jak zdecydowałem, kiedy będzie, kiedy będą, kiedy będą streamki, no.
Calpheon is big, isn't it?
Wiecie co?
Tak więc na chwilę obecną, na chwilę obecną mamy y, streamki w y, streamki w Dobra, na chwilę obecną streamy będą w piątek, sobota, niedziela i zobaczymy i poniedziałek albo wtorek, poniedziałek albo wtorek i zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wychodzić. No o, kolejne listy, dobra, dobra, dawać, dawać. Dobra. Nie no, za dużo, to jest taki trochę over, bym powiedział. Użyjemy sześćdziesiątki, sześćdziesiątki się używają. Niech się dzieje. No daj, pozwól mi zrobić to na teta, no. Dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Pozwól mi to zrobić na teta. Dziękuję bardzo. No i w tym momencie jesteśmy trzy banieczki do przodu. Jest? Jest. No i dobra, będziemy mogli chyba zrobić dzieciny, nie? Znaczy, czy my jesteśmy trzy bańki do przodu? Od razu to wystawiam.
For its size, it has fewer trustworthy merchants than you'd think.
Od razu to wystawiam, niech to idzie. Niech to idzie. O, tu mam kilka rzeczy porobionych. Ło, za trzy dziewięć. Dobra, niech sobie ktoś to kupi, a my sobie, a my się jeszcze pobawimy właśnie z tutaj tymi, co nam resztkami pozostawało. Może dokupimy jakieś free? dwa, cztery, sześć. No, dokupimy jakieś free, czemu by nie teraz.
The market price here is quite different from others, isn't it?
E, nie, ja chcę kupić. Mamy jedno free, ok. I dobra, dół już nie będziemy kupować. Jak wejdzie, to wejdzie, jak nie wejdzie, to nie wejdzie. Nie ma co, nie ma co marudzić. I teraz nie wyciągnąłem sobie tego. Świetnie, brawo ty, Atlas, brawo ty.
Firstly, tell me what you're looking for and how much you're willing to pay.
Yy, daj to. Jak dużo I'm willing to pay? No nie za dużo. Okej, no i lecimy, tak? czterdzieści. Nawet nie czterdzieści, tylko trzydzieści polecimy. A, bo to jest free. To jednak to czterdzieści moglibyśmy polecieć. O, proszę bardzo. Dobra. I teraz pięćdziesiąt, ale użyjemy znowu sześćdziesiąt. Zrób nam na tri, proszę. Mamy na tri.
I znowu mamy próbę na T. Daj, let's go. Pozwól, pozwól mi zrobić tą Jetinę. To by było zbyt piękne.
You must follow the laws of Calpheon when you are here.
Dobra, resztę sprzedajemy. Resztę sprzedajemy i... I tyle, cieszmy się z tego, co mamy. Cieszmy się z tego, co mamy. Czyli mamy wystawiony jeden T E T. Zajebiście. I co nam to da? Tu mamy dwie bańki prawie.
Calpheon is big, isn't it?
jeden dziewięć. Dostaniemy, będziemy mieć z pięć. Prawdopodobnie będzie nas stać. Nie, nie będzie nas stać. tysiąc sześćset razy trzy i pół. Kalkulator poproszę. Yy, tysiąc sześćset razy trzy i pół. trzy i pół miliona to się równa pięć, sześć B. Czy będzie nas stać z trzema? trzy i pół pewnie dostaniemy. Zabraknie nam pół B. No ale już zabieramy się za to. Jesteśmy tam już na lance. Już yy, farmimy, grindujemy. Może coś tam jeszcze poleci. Ale trzydzieści poleciało. Kolektujemy. pięć osiemset. Dobra. To mamy. Już możemy tutaj wrzucić. trzysta trzydzieści Magical Shardów. Jeszcze cztery. Dobra, cztery. Czy ja stąd coś potrzebuję? Jeszcze? trzysta trzydzieści. Okej. Yy, co tam jeszcze jest potrzeba? dziewięćdziesiąt jony, nie? O nie, sto dziesięć. Czemu ja uważałem, że dziewięćdziesiąt dziewięć? Gdzie to mam? Dobra. Drodzy panie i panowie, w końcu pierwsza Jetina. Pen. Cyk. Wytwórz. Jeszcze tylko jedna. Jeszcze tylko jedna. Dobra, no to potrzebujemy drugą taką. No i nasza przygoda zaczyna się od początku. To jest easy. To jest easy, <laughs> tu się zaczynają schody. Dobra, siemano. Papa Kapotia. Witamy. Pen Crescent Ring. dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Ej, czajcie to? dwieście osiemdziesiąt dziewięć A P. No, halo, witam, witam. No to tak. Podkreś-, podkreślimy. Znaczy podkreślimy. Robimy to, co udało nam się y, zrobić w tym tygodniu. Tak więc jak już widzicie, jak już widzicie, udało się w końcu zrobić pierwszą pen, y, pen Jetinę. Teraz będziemy drugą się zajmować, nie? Oczywiście jest to, y, będzie to drugi ring, no będzie nam wydawał dwadzieścia A P i jesteśmy już naprawdę coraz bliżej, coraz bliżej tego naszego celu, trzysta jeden A P. Zostaje nam tylko dwanaście do zdobycia i jak ja to widzę, y, z tego dostaniemy trzy, z naszych adventure logów uda nam się jeszcze wyciągnąć dwa, czyli już mamy pięć, tak? Czyli mamy dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
dwieście dziewięćdziesiąt cztery A P. Hmm. dwieście dziewięćdziesiąt cztery, o, tu będzie ciekawe. A, oczywiście może będziemy mogli przerobić Tet Kutuma, bo już jest na reformie czwartym. Nie pamiętam ile, będę musiał sprawdzić, ile to dosłownie yy, da nam tego A P. Ale tak, yy, trzy tu, trzy tu to jest sześć. Tu będziemy musieli skombinować jakiegoś tet, pen, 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 yy, Bazyla, bo pewnie najtańszy będzie. Może uda nam się w końcu go zdobyć. I co jeszcze? No właśnie, właśnie. Co jeszcze? To podliczmy to dobrze. Mamy dwa, osiem, dziewięć, albo zróbmy to w inny sposób. Co możemy zmienić? No to tu zmienić to na... To jest build dwa, ok. Tu możemy... Starlight Boreka Ring? Co to jest? Real? Ring? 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 Okej. No dobra, no nieważne, no. Yy, wracamy do tematu. Będziemy mogli tutaj to zmienić. Yy, musimy bić kolejne Jetinę. Jest to kolejne pięć, znaczy trzy A P. Po tym jak bijemy to na reform piąty, będziemy mogli zrobić Kutum Sharda tego i z tego co słyszałem, musimy dobić to do czternastu D P. Znaczy do czternastego poziomu kaprasów. To by pasowało zrobić, to by pasowało zrobić. No i resztę, no D P też oczywiście. Po zrobieniu wszystkich journali uda nam się zgarnąć dwieście dziewięćdziesiąt sześć. No i dobra, tutaj ten reform nic nie zmieni. No i ten Capotia Belt. Wydaje mi się, że yy, nawet Bazyl na Penie. O nie, zabraknie nam dwa. I co wtedy będziemy musieli robić? I co wtedy będziemy musieli robić? Pen Bazyl nie daje nam tego, co, co potrzebujemy. O kurde. Drodzy widzowie. Nie wiem. No i utknąłbym w tym punkcie. Nic mi to nie daje na chwilę obecną. Tak jak widzicie, tak by wyglądało to, co miałbym w planach. Będzie mi brakować dwa A P. Jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli macie naprawdę jakieś dobre pomysły, dajcie znać w komentarzach, co bym mógł jeszcze no, podciągnąć. No bo <laughs> mam być szczery, dobrze, że weszło, te, że wszedł ten P T system na bronie, bo w ten sposób coś czuję, że w końcu uda mi się, uda mi się to podbić, nie? Uda mi się to podbić. No oczywiście to jest stagowane, skopiowane itemy, ale mam naprawdę no, pozytywne myśli, jeżeli chodzi o nasze trzysta jeden A P. Mam nadzieję, że dużo nie będzie nam potrzeba, żeby udało nam się, żeby udało nam się właśnie wbić któryś z tych Na pen. No i żebyśmy osiągnęli to, mm, to nasze trzysta jeden D P. No i jak widzicie, stagowaliśmy W S E. Już zapewne kto dłużej tutaj ze mną siedzi, pozdrawiam tych wszystkich, którzy są naprawdę od początku tej serii. Widzieliście, że do naprawdę zastanawiałem się, którą postać bym mógł, yy, wiecie, którą postać mógłbym przetestować jeszcze, powiedzmy to, yy, powiedzmy to w ten sposób. No i z tą nad tą W S myślałem już dłuższy czas. No i powiem wam, spędziliśmy trochę czasu w tym momencie na... Yy, nie to, nie to, czekajcie. Do chwili obecnej spędziliśmy jakieś trzy godziny właśnie na Rutumach i bardzo przyjemnie mi się tam grinduje, ale jeszcze nie miałem żadnego bonusowego yy, moba, elitki. No i poluję na to. No poluję na to, bo wiecie, że ja nie lubię kupować czegoś z rynku. Ewentualnie yy, lubię sobie pójść na jakiś spot, wygrindować tyle, ile, tyle, ile potrzeba mi przedmiotów. No dobra, z flame'ami mi się nie udało, no bo flame'y y, ostatnimi czasami pospadały, więc mówię, no trzeba przyspieszyć ten trochę progresik, no ale będę się starał właśnie zdobyć ten Blessed Soul Fragment. Y, może się uda, może się nie uda, zobaczymy. Crystallized Despair, na chwilę obecną tego mam jedenaście sztuk, to nie jest jakoś tam dużo, no ale jak widzicie, y, o, więcej możemy. Only five percent of exit A P will be applied, ale mało. Ale tu możemy więcej powyciągać z tego, więc nie jest tak, że jakoś tam odstajemy. Spot naprawdę jest przyjemny, naprawdę mi się podoba. I posiedzimy tam dłużej, no może coś się uda. Widziałem, że żeby zrobić pierwszy crafting, a nie, to jest crafting drugi. Exalted Soul Fragment, potrzebujemy sto tego. No nie wiem, zobaczymy. Yy, Blessed Soul Fragment, to jest Blessed, okej, czyli fajnie by było, jakby poleciało nam to i jakby udało nam się zdobyć tego sto sztuk. Na razie mamy jedenaście, więc yy, no trochę to jeszcze nam zajmie, ale naprawdę byłem trzy godziny. Jak poszedłem na Rutumy, bo na początku poszedłem na Sanile, nie oddało to za bardzo. Straciłem jakieś dwie trzy godziny, nie oddało to za bardzo. Teraz poszedłem na Rutumy i jakoś tych y, P T partów leci więcej. W tym tygodniu statystyk wam nie będę pokazywał, bo <laughs> od miesiąca naprawdę jest mi tak głupio wam się przyznawać, ale no mało grinduję, yy, mało czasu spędzam na B D O, ale to się będzie zmieniało już od kwietnia. No już w sumie w tym tygodniu ładnie zacząłem, wydaje mi się powoli wracać do tego, wiecie, do tej systematyczności, jeżeli chodzi o yy, grindowanie na spotach. Fajnie, cieszę się, cieszę się, że możemy wracać. No i tak, yy, nic ciekawego nie udało nam się zdobyć w tym tygodniu, oprócz tej Jetiny. No ale ta Jetina jest naprawdę interesująca. No w końcu udało nam się zrobić. Dobrze, że można było powymieniać te armor yy, Blackstone'y na te weapony i to nam naprawdę pomogło i przyspieszyło. I mamy już większość zebrane na właśnie yy, kolejny ring, tylko będzie problem z miotkami. W tym tygodniu to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym materiale. Nara.